Dnia w kraju.
G K S Katowice zrewanżował się Widzewowi za porażkę jesienią. Dziś katowiczanie, żółte koszulki, pokonali Łodzian jeden do zera. Jedyną bramkę meczu z podania Andrzeja Lesiaka zdobył Gruzin Gija Guruli. Mecz zacięty, wyrównany, ale Katowice w dniu dzisiejszym były drużyną bardziej skuteczną. Miały dalsze okazje niewykorzystane do zdobycia następnych bramek.
Osiemnasta minuta drugiej połowy meczu Hutnik Kraków Zawisza Bydgoszcz. Lider strzelców Ekstraklasy Mirosław Waligóra zdobywa dla krakowian pierwszego gola. Hutnik jest nieoczekiwanie zespołem wyraźnie lepszym i zaznacza to drugą bramką. Po podaniu Sermaka pada faulowany Mirosław Waligóra i za moment właśnie Waligóra wykorzysta pewnie rzut karny. Niewiele brakowało, by pod koniec meczu krakowianie nie po raz pierwszy zresztą zmarnowali szansę. Najpierw po rzucie rożnym i centrze Kota zaskoczył ich strzałem głową Franciszek Jarosz. A w chwilę później niewiele brakowało, by pozbawił ich zwycięstwa Krzysztof Arndt. Hutnik jednak wygrał z Zawiszą dwa do jednego.
Siódma minuta meczu L K S Ruch. Szarżującego Tomasza Cebulę fauluje w polu karnym bramkarz Ruchu Ryszard Kołodziejczyk i sędzia dyktuje rzut karny. Strzał Podolskiego, L K S prowadzi jeden do zera. W szesnastej minucie sytuacja podobna, ale pod drugą bramką. Chojnacki sfaulował Jaworka, Mizia, rzut karny, ale broni Woźniak. czterdziesta szósta minuta meczu. Marek Wleciałowski ogrywa łódzkich obrońców, strzela celnie i Ruch remisuje jeden do jednego. Wreszcie w sześćdziesiątej pierwszej minucie spotkania rzut rożny podaje Cebula, Kruszankin głową celnie, dwa jeden dla L K S-u. L K S Ruch dwa do jednego.
Bobrowicz i szczęście uchroniły Wisłę Kraków czerwone stroje od pogromu w Mielcu. Po tej kapitalnej główce Adama Fedoruka krakowski bramkarz był bezradny. Wygrał jednak z Siergiejem Raliuczenką pojedynek sam na sam. W dwudziestej szóstej minucie po rzucie rożnym i kolejnym precyzyjnym zagraniu głową przez Andrzeja Jaskota było już dwa do zera dla Stali. Po zmianie stron Wisła próbowała odrobić straty, ale bramkę mogli zdobyć Mielczanie. Najpierw Jędraszczyk, a chwilę później znowu Bobrowicz nie dał się zaskoczyć Piotrowi Stopie. To się odwlekło, to nie uciekło i w dziewięćdziesiątej drugiej minucie Andrzej Jaskot ustalił wynik na trzy do zera. Bardzo ciekawe widowisko i zasłużona wygrana Stali.
Od pierwszej do ostatniej minuty meczu Śląsk-Legia przewagę mieli gospodarze. Cóż z tego, skoro nie potrafili wykorzystać wielu dogodnych sytuacji do zdobycia choćby jednej bramki. Zawodził zwłaszcza Michaliszyn, któremu to spotkanie powinno śnić się do końca rozgrywek. Kilka razy jak nowicjusz zachował się też Gałkowski. Głęboko cofnięci do obrony legioniści wyprowadzali szybkie, groźne kontry. Po jednej z nich w czterdziestej trzeciej minucie Tęsiorowski sfaulował Kowalczyka tuż za linią pola karnego i sędzia Kostrzewski podyktował jedenastkę, z której Czykier zdobył jedyną bramkę meczu. Śląsk Wrocław uległ warszawskiej Legii zero do jednego.
Po klęsce zero do pięciu przed tygodniem w Chorzowie piłkarze Motoru przyrzekali zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu ze Stalą Stalowa Wola. Same chęci to w futbolu zbyt nikły atut, zatem po dwudziestominutowej nieefektywnej przewadze gospodarzy grających w czerwono-niebieskich kostiumach na murawie poczęli dominować goście. W trzydziestej piątej minucie po faulu Jacka Bąka na Arturze Kopciu sędzia podyktował z odległości dwudziestu pięciu metrów rzut wolny. Piłki dotykali kolejno Brytan i Nieradka, ale wspaniale w długi róg bramki Opolskiego uderzył Dariusz Zgódczyński. Stal do końca meczu miała jeszcze kilka okazji do strzelenia dalszych goli, ale szczęście sprzyjało gospodarzom. W Lublinie Motor uległ Stali Stalowa Wola zero do jednego.
W Dębicy zajmujący ostatnie miejsce w tabeli Pegrotur w czarno-czerwonych kostiumach podejmował Zagłębie Lubin. Niecelne podania, błędy w obronie i zmarnowane sytuacje strzeleckie złożyły się na ten bardzo słaby mecz. Lubinianie byli bliżsi zdobycia bramki, chociaż w końcówce grali w dziesiątkę. Pegrotur Dębica po brzydkim meczu zremisował z Zagłębiem Lubin zero do zera.
Dobre piłkarskie widowisko stworzyły dzisiaj zespoły Olimpii Poznań z Zagłębiem Sosnowiec. Dużo podbramkowych sytuacji, no i aż pięć goli. W szesnastej minucie za zagranie ręką przez Zdzisława Kowalskiego bardzo dobrze sędziujący dzisiaj Michał Listkiewicz podyktował dla Olimpii rzut karny, który Suchomski zamienił na bramkę. Chwilę później piłkę po strzale Suchomskiego Kordysz wybił z linii bramkowej Zagłębia. W dwudziestej trzeciej minucie rzut wolny dla gości. Po podaniu Zbigniewa Bałagi wyrównującą bramkę strzela maleńki Adam Pucz. Na sześć minut przed zakończeniem pierwszej połowy dalekim strzałem popisał się Jerzy Brzęczek i prowadzeniem dwa do jednego dla Olimpii zakończyła się pierwsza połowa. W drugiej części przewagę wypracowali sobie poznaniacy i po akcji lewą stroną boiska Grzegorz Mielczarski znakomitym uderzeniem po błędzie bramkarza po raz trzeci trafił do bramki Harasiuka. Za chwilę siedemdziesiąta dziewiąta minuta, gdzie piłka po rzucie rożnym trafiła do Kubicy, który wrzucił ją na pole karne, gdzie obrońcy Olimpii próbowali zastosować pozycję spaloną. Niestety nie udało się i goście zdobyli drugą bramkę. Ostatecznie wygrała Olimpia trzy do dwóch.
W tym sezonie tylko trzech porażek. Trzy były dziełem drużyn śląskich. Czwarta wyprawa była oczekiwana na Śląsk przez piłkarzy zespołu poznańskiego z pewnymi obawami. Pierwsza połowa meczu rozgrywanego podczas padającego deszczu zakończyła się sporą przewagą zespołu gospodarzy, który jednak grał mało skutecznie. W drugiej części poznaniacy zmienili styl gry i zaczęli zdobywać bramki. Oto Skrzypczak zdobywa prowadzenie dla zespołu Henryka Apostela. Po błędzie Piotrowicza i akcji Podbrożnego Skrzypczak celnym strzałem zakończył tę akcję ofensywną. Kilka minut później kolejna akcja poznaniaków, zagranie do Krygiera, znakomite dośrodkowanie obrońcy poznańskiego Lecha i Podbrożny z woleja strzela kapitalną bramkę. Jest dwa do zera i mało kto wierzył, że Górnik Zabrze nie przegra tego spotkania. A jednak Zabrzanie pokazali, że są drużyną odporną psychicznie.
Oto Andrzej Iwan, który po prawie dwuletniej przerwie pojawił się znowu na boisku, niemal debiutuje w naszej ekstraklasie piłkarskiej. Tu sytuacja, po której arbiter Marek Kowalczyk przyznał rzut karny. Ręka obrońcy poznańskiego Lecha i jedenastkę wykonywać będzie obrońca zabrzeńskiego Górnika Piotr Jegor. Górnik, pomimo że przegrywał zero do dwóch, atakował ostro i w ten oto sposób zdobył kontaktową bramkę. Jegor zmylił Sidorczuka, Górnik Zabrze, Lech Poznań jeden do dwóch. Akcje Górnika szybkie, zdecydowane trwały nadal. Rzut wolny, Jegor dokładnie przymierzył, uderzył tuż obok słupka i rezultat dwa do dwóch. A więc po dobrym, widowiskowym meczu, dramatycznym, rozegranym na ciężkim terenie, zabrzański Górnik zremisował z liderem Ekstraklasy poznańskim Lechem dwa do dwóch.